Hejka, w co dziś zagramy? Może by tak wodny szlak. O super, mam nawet przy sobie, więc możemy od razu zaczynać. Ej, nie kolejowy szlak, tylko wodny szlak. A co to takiego? No przecież graliśmy już razem. Nie kojarzę. Ej, no ale jak? Przecież rzeki z kafelków się buduje. Oj, nic mi nie świta. Naprawdę graliśmy w to razem. No nie pamiętam. Szczerze to ja ostatnio jak kręciłem materiał o grach kafelkowych, to też zapomniałem o tej grze i właśnie dlatego dzisiaj sobie pomyślałem, że o niej porozmawiamy. Porozmawiamy pod kątem tego, czy dzisiaj warto zagrać w Wodny Szlak i dlaczego tak wiele osób zapomniało o tej grze i jest ona tak bardzo niedoceniana. Zapraszam! Cześć, z tej strony Amator Planszówek i dzisiaj, tak jak powiedziałem we wstępie, porozmawiamy sobie o Wodnym Szlaku. Grze, o której zapomniałem w ostatnim materiale. Kręciłem o grach kafelkowych, miałem ją praktycznie przed oczami na regale i zapomniałem. I mam wrażenie, że dużo osób o niej zapomniało, a sama gra w momencie, kiedy wychodziła, było trochę szumu wokół niej, natomiast bardzo szybko gdzieś zniknęła. Przestano o niej rozmawiać, ewentualnie czasami w dyskusjach się pojawiała jako no ten średniak albo a tam wodny szlak to no i tak dalej. A szczerze to ja w tę grę naprawdę lubiłem sobie czasami zagrać. I generalnie mam ochotę wam o niej poopowiadać trochę. Przeanalizujmy sobie, dlaczego nie stała się hitem. Czy warto dzisiaj zagrać w Wodny Szlak? Pomówmy sobie o wadach i zaletach tej gry. Wodny Szlak był na początku przedstawiany jako polskie Carcassonne, a przynajmniej z tego co pamiętam, to gdzieś to się cały czas przejawiało, że no, no, ta gra kafelkowa, rodzinna gra kafelkowa, no to takie polskie Carcassonne właśnie, jak Carcassonne i tak dalej. No nie, ta gra nie ma nic wspólnego z Carcassonne, ani trochę. No poza tym, że to są obie gry kafelkowe, ale to jest totalnie wszystko. Mamy do czynienia z zupełnie innym tytułem, który ma bardzo ciekawą mechanikę, natomiast no, mechanikę tutaj też dobieramy kafle, wykładamy je przed siebie i tyle, co tu może być odkrywczego w grze kafelkowej, nie? Ale tak. Zaczynamy od tego, że każdy gracz ma swoją rzekę przed sobą i ta rzeka ma zaznaczony nurt, w którą stronę płynie. Więc w trakcie rozgrywki kafelki, które dokładamy, Musimy je w taki sposób dokładać, aby tworzyć rzekę i mieć na uwadze, w którą stronę ta rzeka płynie. Dlaczego? Ponieważ na tych kafelkach będziemy mieli różnego rodzaju surowce, typu tam y, mąkę, znaczy mąkę, zboże w zasadzie, drewno. One muszą płynąć do tartaków i do młynów. Więc wyżej w rzece muszą się znajdować surowce, a budynek musi się znajdować bliżej tego głównego nurtu, żeby te surowce do niego dopłynęły. Więc to jest pierwsza ciekawa rzecz. Druga rzecz jest taka, że przy budynkach dających nam punkty, czyli tych budynkach produkcyjnych, znajdują się mosty. I za te mosty surowce już nie przepłyną dalej, więc musimy rozkładać kafelki w taki sposób, aby te surowce płynęły właśnie tam, gdzie trzeba, do tego budynku, co trzeba. I musimy mieć na uwadze, że jeżeli na przykład do naszego tartaku dopłynie Yy, mąka, znaczy mąka, zaś ta mąka, dopłynie nam zboże, no to niestety ono będzie zmarnowane, nie zapunktuje nam. Więc mamy tu ciekawy element strategiczny i właśnie to dbanie o nurt, które wbrew pozorom jest wymagające. Można się tu czasami pogubić, trzeba sobie dobrze planować. Ale to, co jeszcze jest ciekawsze, to mamy tutaj draft kafelków. Jak gramy, każdy gracz dobiera sobie trzy płyteczki na rękę, spośród nich wybiera jedną, którą dokłada do swojej rzeki, pozostałe dwie przekazuje rywalowi po lewej stronie. Jak otrzymamy dwie płytki, dobieramy sobie na rękę tak, żeby mieć znów trzy, spośród nich wybieramy i zaś przekazujemy. I tak wszyscy grają równocześnie, więc mamy draft card, który tutaj ogranicza troszkę losowość, no bo gra kafelkowa losowość wiadomo. I mamy tutaj ten nurt, nurt rzeki, który wymyś-, wymusza na nas sprytne kombinowanie nad tym, gdzie podokładać nasze płytki. Jak widzicie, jest to zupełnie inna gra niż wspomniane Carcassonne. No i teraz tak, mamy ten draft, ale nie liczcie tutaj na specjalną interakcję między graczami. W zasadzie jej tu nie ma. To jest gra, w której budujemy swoje dorzecza i raczej w trakcie zabawy nie patrzymy na rywali. Jeżeli macie już za sobą paręnaście rozgrywek, już tam wiecie, które kafle gdzie, jak dokładać, dostajecie kafelki, od razu macie przed oczami ten tu, bo to mi da punkty i tak dalej. No to jeżeli spotka się tam dwóch, trzech, czterech graczy przy stole, którzy są na tym poziomie, to dobra, można tam czasami ziornąć okiem na to, co mają rywale i a nie, dobra, tego kafelka to ja ci nie dam, bo mnie tak nim wyłoisz, dobra, ja sobie go zbuduję, trudno, u siebie zmarnuję surowce czy coś, nie wiem, ale ty go nie dostaniesz. Natomiast są bardzo spo-, sporadyczne rzeczy i to jest jeden z minusów tej gry, to jest właśnie całkowity praktycznie brak interakcji między graczami. To jest taka układanka dla siebie. Więc to jest jedna z rzeczy, które musicie mieć na uwadze, jeżeli sięgniecie po tą grę. Ona to jest taka samodzielna układanka. Fakt, dzięki temu Można się bawić solo, można, można, skaluje się świetnie między wszystkich graczy. I tutaj duży plus, w zależności od ilości graczy eliminujemy pewne kafelki. Te kafelki mają na sobie naniesione stada krów bądź stada owieczek w przypadku gry dla trzech, dla czterech osób i mają swoje przegródki w pudełku, więc bardzo szybko rozkładamy grę, co jest bardzo dużym plusem. Natomiast no, ten brak interakcji to jest jeden z powodów, które zapewne stoją za tym, że gra się tak cudownie nie przyjęła, żeby powiedzieć, że się nie przyjęła w ogóle. Ale to. Natomiast ta mechanika, o której wspomniałem, ten nurt, to dostarczanie surowców, moim zdaniem to jest świetne. To bardzo fajnie łechta nasze szare komórki. Nie jest to jakaś wybitna mechanika, nie jest to jakaś rewolucja, nie jest to coś, czego nikt wcześniej nigdy nie wymyślił, ale to sprawia, że ta gra jest naprawdę przyjemna. A jest przyjemna i szybka, ponieważ jak ją rozłożycie, to w pełnym komplecie graczy to macie jakieś piętnaście minut gry. Serio, to jest szybciutkie, bo wszyscy tutaj działają równocześnie, a te kafle są takie, że raczej nie powodują specjalnych przestojów związanych z paraliżem decyzyjnym. Raczej w miarę szybko tu się reaguje, co gdzie dołożyć, zawsze raczej mamy co dołożyć i to działa jak należy. Więc to jest kolejny plus. Jest to tytuł szybki i bardzo prosty w swoich zasadach, więc to jest doskonały taki rodzinny filerek. W niedzielę po obiedzie z rodziną usiąść sobie na chwilkę, pyknąć tam jedną, dwie partyjki i jest. Natomiast opcje punktowania. Mamy tutaj opcję punktowania ze wspomnianych dostarczonych zbóż i drewna. W zależności od budynku one dają nam różne punkty za różne ilości surowców. Mamy tu też punktowanie za porty, utworzenie ścieżki nieograniczonej mostami, jak najdłuższej między portami. Za to też dostaniemy punkty. I mamy tutaj łąki, które są na styku kafli. Jeżeli ułożymy łąkę złożoną, że na trzech rogach będzie, bądź na czterech, to różne ilości punktów dostaniemy za takie połączenie. Jest to ciekawe. No nie jest tych opcji punktowania jakoś niesamowicie dużo. Natomiast moim zdaniem wystarczają na taką krótką grę. No tylko, że tu jest to, że regrywalność tytułu, jeżeli będziemy ją zbyt mocno eksploatować, szybko nam się znudzi. I tu myślę, że jest kolejny minus tego tytułu, przez tą właśnie prostotę, która jest plusem. <laughs> Mamy ten minus, że gra się szybko ogra, ale to jest też cecha wielu gier kafelkowych, o czym mówiłem w poprzednim materiale, który, do którego link znajdziecie na dole. I to sprawia, że to jest gra, która właśnie może być takim filerkiem, który raz na czas wyłożymy, albo może to być taka właśnie pierwsza gra dla kogoś, kto nie grał jeszcze w planszówki, żeby sobie zobaczył, jakie może być takie przyjemne kombinowanie, ale jak sobie kilka razy zagra, to niech już szuka kolejnej gry. No i na koniec może troszkę o oprawie całej gry, która moim zdaniem Jest specyficzna. W sensie ona mi się bardzo podoba. Szczegółowość grafik tutaj e, na rzekach, te wszystkie budyneczki, stada krów, łąki i tak dalej. To wygląda moim zdaniem cudownie, plus ja uwielbiam gry w tej e, szacie kolorów błękit, zieleń, jakoś tak lubię takie, po prostu lubię. Mi się na nią bardzo dobrze patrzy. Wypraska, ciekawa. Tak jak wspomniałem, są te oddzielne kieszenie na kafelki dla trzech, czterech graczy. To nam daje bardzo szybkie rozłożenie gry, co jest też świetnym pomysłem. No i jakość jest taka, no to, to jest tekturka, więc bywa tu różnie, ale ogólnie jest pomyślana bardzo dobrze i mi się podoba. Natomiast z czym mam problem? Problem mam z grafiką na opakowaniu. Mamy tutaj nie, obraz, szczegółowość, to jest piękne. Ja bym to widział na obrazie w jakimś takim stylizowanym pomieszczeniu. Mamy tutaj w tle góry, jest piękna rzeka, flisacy na tratwie wiozą surowce. Tutaj pan zadowolony ze swojej pracy. Wygląda to naprawdę ładnie. To jest piękna grafika, ale czy to jest grafika... Czy to jest grafika na grę rodzinną, na szybką, krótką, przyjemną grę rodzinną? Czy ten obrazek faktycznie sprzedaje tę grę? Szczerze, wydaje mi się, że nie. Ja bym tu widział coś trochę innego, może ciut bardziej współczesnego, takiego, żeby zachęciło osoby kupujące oczami, bo ile to jest ładne, to nie wydaje mi się, żeby dużo osób, które mają tego typu poczucie estetyki, wchodziło do sklepu i chciało kupić randomową grę. Więc wydaje mi się, że jakby graficznie ktoś tu poszedł w nieco innym kierunku, może by się to w takich zwykłych sklepach stacjonarnych sprzedawało lepiej. Natomiast no, jest jak jest. Mi się podoba, <laughs> ja lubię patrzeć na to pudełko, mimo że zapominam o tej grze. No ale wydaje mi się, że tu może być troszkę problem, że nie do końca ten główny obrazek jest takim obrazkiem sprzedażowym. A szkoda, ponieważ moim zdaniem ta gra powinna się znajdować właśnie w zwykłych sklepach zabawkowych, w marketach, w punktach, w których przychodzą zwykli, randomowi ludzie, nie mający nic wspólnego z grami planszowymi, bo dla nich ten tytuł będzie w punkcik, bo on jest naprawdę banalny w nauczeniu się zasad, a daje sporo przyjemnego kombinowania. I moim zdaniem to jest mechanicznie jedna z ciekawszych gier kafelkowych, które posiadam.
Jest ona dla mnie na przykład ciekawsza od Carcassonne, a wszyscy grają w Carcassonne. Dobra, wiem, że są ludzie, którzy ma mają e, mdłości od tej gry, ale no, widzicie, jaką popularnością cieszy się mechanika tamtych wykłada- tamtego wykładania kafelków, a co spotkało tą grę, gdzie tu moim zdaniem to, to zabawa z nurtem i tak dalej jest ciekawsza niż tamto dokładanie pracowników i zamykanie terenów. No, ale to moje prywatne zdanie. Natomiast jestem ciekaw, jakie wy macie pomysły, dlaczego Wodny Szlak mógł się nie spodobać. Wiem, to jest gra, która nie jest tytułem rewolucyjnym. Ona tutaj nie przewraca rozgrywki do góry nogami, ale moim zdaniem jest ciekawsza niż niektóre pozycje kafelkowe, bądź równie ciekawa i moim zdaniem jako taki prosty filler albo tytuł do wprowadzania nowych graczy, ona by miała swoje miejsce. No i wydaje mi się, że ta gra miała po prostu pecha. Trafiła na rynek w momencie, w którym już był on przesycony grami kafelkowymi i osoby, które są zajawionymi planszówkowiczami, już albo mają takie tytuły i nie potrzebują kolejnego podobnego, albo już w ogóle wyszli poza ten etap prostych gier kafelkowych i w ogóle do takich pozycji nie siadają, więc ich Wodny Szlak zwyczajnie nudzi. Po prostu, bo oni już widzieli masę takich rzeczy i to jest po prostu kolejna taka gra. A gracze, którzy jeszcze nie są graczami, chcieliby przypadkiem randomowo kupić jakąś grę planszową, żeby się pobawić z rodziną, samemu, cokolwiek, no generalnie nie trafią na nią w popularnych sklepach, a jeżeli na nią trafią, to sama grafika czy tak naprawdę zaprasza nas do jakiejś ciekawej przygody, czy czegoś, obiecuje nam coś interesującego. No nie, nie, zwiastuje nam taką trochę sielankę i trochę w sumie nie do końca wiadomo co. Brakuje mi jakiegoś bardziej zachęcającego obrazka, mimo że naprawdę mi się to pudełko podoba. Ja je naprawdę bardzo lubię, ale jako taki random na zakupach to chyba bym po tą grę nie sięgnął. Więc czy polecam wam Wodny Szlak? I tak, i nie. To wy musicie zdecydować, czy to jest gra, na którą jest miejsce w waszej kolekcji. Ale szczerze, jeżeli nie graliście jeszcze w Wodny Szlak, a będziecie mieli okazję, to spróbujcie. Spróbujcie zagrać dwie, trzy partyjki i zobaczcie, czy was ta forma kombinowania nad spły- spływaniem, spławianiem, spływaniem, <laughs> czy was ta mechanika nurtu rzeki <laughs> ciągnie i czy to będzie coś dla was. A nuż właśnie takiej gry potrzebujecie w swojej kolekcji, żeby mieć małego, fajnego filerka. A jeżeli nie, no to nie znajdziecie tutaj niestety nic odkrywczego i nic, co by mogło wyprzeć Inne wasze gry z kolekcji. No to już wiemy, jaki jest Wodny Szlak, co w nim działa, co nie działa, co chyba nie działa. I trochę szkoda, że ta gra została nieco zapomniana przez graczy, że tak rzadko się o niej mówi, ponieważ mamy do czynienia z całkiem przyjemną pozycją kafelkową. Jest to gra prosta w swoich zasadach, ale wymagająca trochę kombinowania. Ta zabawa z nurtem rzeki, z tym, że surowce nam się zatrzymują, to wszystko daje bardzo przyjemne główkowanie i ja osobiście spędzam z nią miło czas. Acz nie jest to gra, w którą można grać w kółko. Po jakimś czasie, jeżeli zbytnio ją nadużywamy, to może się trochę znudzić i tutaj chyba jest jej największy problem. Jest to pozycja sielankowa, w której interakcja między graczami jest praktycznie znikoma. No i jeżeli gramy w nią za często, no to niestety zakradnie się pewna nuda. No i to jest to. Mamy tutaj do czynienia z tytułem niewybitnym, ale też niezłym, czyli takim trochę średnim. I to jest ten minus i mam wrażenie, że to by była świetna gra dla osób, które dopiero zrobią pierwszy krok w świat współczesnych planszówek. No bo jeżeli ktoś już ma doświadczenie, ktoś już gra, ktoś ma w swojej kolekcji gry kafelkowe, ma w swojej kolekcji gry kafelkowe, które są takimi szybkimi filerami, to to jest tytuł, który w zasadzie jest mu niepotrzebny, bo już ma tego typu gry i nie potrzebuje kolejnej takiej. Natomiast to by była świetna gra dla kogoś, kto chce zacząć grać, chce wprowadzać nowych graczy, chce poznać coś nowego, łatwego, przyjemnego, przystępnego. Ja bym tę grę widział w marketach, w których no niestety dzisiaj to jak wejdziemy na dział zabawek, gdzie znajdują się gry w dużych marketach, hipermarketach, to tam mamy ścianę pięćdziesięciu wersji Monopoly, gdzieś tam pomiędzy majaczy nam Dixit, obok tego wsiąść do pociągu za sto dziewięćdziesiąt złotych i, i, i tyle. A do tego jakieś tam tanie turlanki po dyszku. Natomiast ta gra jeszcze przy tej cenie, którą ma, ona się tam powinna znaleźć i powinna mieć moim zdaniem okładkę troszkę bardziej zachęcającą kogoś, kto nie ma nic wspólnego z grami. Także zobaczył takie pudełeczko, popatrzył, ej, to może być fajne, ciekawe, kurczę, ty, wezmę sobie za te trzy dyszki powiedzmy, czemu nie? Tym bardziej, że ta gra teraz właśnie tak krąży w różnych, nawet nie promocjach, zdarza się ją wyrwać za jakieś dwadzieścia złotych. Zresztą wkleję wam link do Ceneo, zobaczycie sobie, po ile można ją wyrwać. A czy warto mieć takiego filerka w swojej kolekcji? No to już jest wasza decyzja. Wiecie, jaka ta gra jest, wiecie, jakie ma wady i zalety, więc... A nuż, jeżeli jeszcze nie macie żadnej takiej totalnie prostej i króciutkiej gry kafelkowej, to może to będzie coś, co was zainteresuje. Takie przyjemne móżdżenie przed czymś troszkę cięższym.
Więc czy warto w dwa tysiące dwudziestym pierwszym zagrać w Wodny Szlak? Tak, pod warunkiem, że nie macie już w swojej kolekcji innych gier kafelkowych. To może być świetny filler, ale tak jak mówię, gra ma pewne problemy, które musicie mieć na uwadze. Ja osobiście bardzo lubię sobie w nią czasami siąść, ale właśnie, czasami, a nie non-stop. Tyle ode mnie, dzięki wielkie. Jeżeli ten film Wam się podobał, to będę wdzięczny za łapkę w górę, a jeżeli nie podobał, to za łapkę w dół. Dajcie też znać w komentarzach, czy graliście w Wodny Szlak, czy macie Wodny Szlak i jak Wam się podoba. Czy też gdzieś się kurzy na półce, oddaliście go już, czy w ogóle nie kupowaliście, bo doszliście do wniosku, nie, to nie jest do mnie, ja tej gry nie potrzebuję. Jestem bardzo ciekaw. No a jeżeli jeszcze tego nie robicie, to będę wdzięczny za zasubskrybowanie mojego kanału. Dzięki temu dacie mi kopa do robienia jeszcze większej ilości takich materiałów jak ten. No i wspomożecie po prostu moją pracę. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia. Cześć! No to jestem. Kawusia gotowa, wszystko spakowane, nawet kąpielówki znalazłem. <laughs> Ale po co? Pisałeś, że na wodny szlak ruszamy, nie? Dunajec, góry, przygoda na całego. Pisałem, że zagramy w wodny szlak. Co? A co to jest? Ej, no przecież graliśmy w to już. Ty, no nie kojarzę, a poza tym pół dnia kanu montowałem na bagażnik dachowy, no. I to zaś moja wina. Wiesz co? Te swoje gry to ty sobie w dupę dać.